Stara!
Co?
Gdzie kupiłaś te buty? Pokaż! Boże, jaki obcas. O mnie!
Ale wiesz co?
Nie wierzę, taka klamerka, o nie. I co, gdzie kupiłaś, za ile?
Cześć stary, kupuję nowe buty.
Bo on generalnie jest, wiesz, spoko, no i ma fajne ciało, ale trochę jest szybki, wiesz.
Mhm. No wiem, wiem. Wiesz co, ja mam podobnie, tylko on lubi takie pozycje, które w ogóle mi nie odpowiadają, nie? Ich, no mój były to rozumiał, a ten wcale.
O,
I trzeba będzie z nim pogadać.
no a widzisz, a ja sobie, ale ja sobie, wiesz, powiedziałam, żeby inaczej mnie dotykał, coś tam, no ale on a mnie w ogóle nie słucha, no zawsze to robi też po swojemu.
Nie? No to może ja nie, nie będę z nim gadała, no.
Czyli tacy sami są faceci, nie?
Co, spisała się na czworaka?
Jest zajebista.
Zajebiście.
Moja droga, gdy czytasz ten list, jestem już daleko stąd. Nie mogę z tobą żyć, mając świadomość, na kogo głosowałaś w ostatnich wyborach prezydenckich. Nasze drogi muszą się rozejść. Pamiętaj, że nikt nigdy nie odbierze nam naszych wspólnych wspomnień i tego, co razem przeżyliśmy.
Mój ukochany. Dla mnie to zbyt wiele emocji, zbyt wiele kłamstw i niepewności.
No, halo? No, cześć.
Siema! Ty widziałaś, widziałaś tą laskę? Ja w ogóle miałam wtedy do ciebie dzwonić.
Nie no, co ty nie powiesz? Daj spokój, ja pierdziel, ale serio?
No nie, a, nie, co, co? On tam był?
Nie no, pewnie, no suka, no daj spokój.
Nie, on był z nią. Boże, no masakra jakaś.
Słuchaj, rozpieprzyły mi się buty. Były na promocji po czterdzieści złotych, myślę sobie wezmę.
Naprawdę? Boże, nie.
No i pieprzyć to rozjebał.
Czyli ja nie wierzę w takie rzeczy, rozumiesz? Ale moja babcia wtedy to tak w takiej sytuacji?
Nie, a widziałaś go? No, musiał się pochwalić, o jebaniutki.
Boże! No nie, to jest niemożliwe.
Dobry, dobry, daj spokój.
Elo, spotkam się na piwko?
Będę za piętnaście minut.
Nara.
Kochanie, nie było mleka, więc kupiłem zamiokulkas.
Jeśli wolicie kobiety, kliknijcie w link po lewej stronie, aby zobaczyć najnowszy filmik z Anią. Natomiast jeśli wolicie mężczyzn, kliknijcie w filmik po prawej stronie, aby zobaczyć ostatnią recenzję Dakana.